Witajcie. Postanowiłem omówić najważniejsze szpeja i narzędzia do budowy kanadyjczyka. Zacznijmy od rzeczy prozaicznych. Kapelusz słomkowy, rewelacja. Na słońce jedyne dobre rozwiązanie. Metr, wiadomo, taśma 8 metrów. Olejek do opalania, naprawdę polecam, dużo prac na zewnątrz, można się dobrze zjarać. Przy testowaniu różnych rękawic do pracy, naszym zdaniem najlepiej sprawdzały się właśnie te firmy Stalco. Są super. Czerwone tak zwane wampirki wytrzymują jeden dzień, ręce po nich bolą i tak dalej, a te no robią robotę. Obowiązkowo stopery do uszu, dużo strzelania, cięcia, tym podobne. Nożyk, nożyczki, to jest bardzo ważna rzecz. Szelki do wszelkich spodni. Jak nosisz dużo szpejów na sobie, to uwierz, portki same lecą, więc jedna naprawdę z tak zwanych niezbędników. Ołówek stolarski, linka traserska do zaznaczania dłuższych cięć albo nawet do wyznaczania linii na podłodze. Dłutko, obowiązkowo chociaż jedno. Obowiązkowo porządny, ale naprawdę porządny, taki moim zdaniem właśnie on jest. Kątownik ciesielski, no 60 kilka złotych. Co tu mamy jeszcze? Linka murarska, sznurek, zwał jak zwał. Młotek, porządny, wyważony, często go będziesz używać, więc lepiej naprawdę zainwestować w coś porządnego. O, tak się nazywa Richman. Około stówki, super sprawa. Taker, zszywki, różnego rodzaju śrubki, ale tylko na torksie. Nie bawcie się w żadne krzyżykowe, bo to jest miazga, a rzeczy jak się robi na budowie, to trzeba robić szybko, a takie małe pierdoły potrafią naprawdę człowieka wykończyć i zgnębić. Małe, duże, tam to były 50 mm, to są 90. Super sprawa, nie 80, przepraszam. Śruby długie do mocowania krokwi w koronie. Dobra poziomica metrowa, przede wszystkim dwumetrowa do stawiania budynku, pionowania. Piła japońska. No, niektórzy lubią zwykłe płatnice, natomiast ja się przekonam do japońskiej. Jest rewelacyjna, bo używasz siły do siebie, a nie na zewnątrz. Tnie jak złoto. Rewelacja, strasznie się nam przydała. Nożyca do blachy. To są Stanleya. No, bardzo, bardzo fajne, solidne. Bitumiczny uszczelniacz. To już oczywiście do dachu. Klej do drewna też się przyda, nigdy nie wiadomo.
O, tu się jeszcze jeden młotek znalazł. No, tu jest moja ulubiona zabawka, czyli piła ciesielska. Rzadko używana w sumie w Polsce, z posuwem do przodu. Bez problemu możesz ustawić kąt. Tu jest z przodu, proszę bardzo. Wystarczy tylko zwolnić. Popatrz, sama się ustawia jak trzeba do zadanego kąta. W zasadzie całą budowę zrobiliśmy na niej. Myślałem, że będę używać, znowu te osy, że będę używać piły z posuwem, ale ta się sprawdziła rewelacyjnie. Bardzo fajne też jest to, że masz regulację głębokości cięcia. Do cięcia samych płyt OSB wystarczy naprawdę ustawić 12-14 mm, taka grubość. Super, super. Mieliśmy różne tarcze. No generalnie <laughs> to jest ciekawe, ale tarcza budżetowa Makity za 20 zł do drewna w zasadzie na całą tą budowę setki, tysiące cięć wystarczyły nam dwie. <laughs> Naprawdę, naprawdę to jest niesamowite. A poprzednia, którą mieliśmy jeszcze przy robieniu fundamentów, w zasadzie po 2 dniach to był śmietnik, więc nawet nie będę mówił firmy D coś tam. <laughs> No tak to jest. No myślę, że praktyka czyni mistrza. Tak, co następne potrzebne? Zwykła jakaś kątówka do obcinania jakichś gwoździ, bo czasami gdzieś wejdą za daleko, nie wejdą, nie możesz je wyciągnąć młotkiem, to po prostu lepiej to uciąć i następne. Wkrętarka, najlepiej dwie, to już nie dawałem dwóch. Końcówki bardzo fajne Milwaukee, na Torxie rewelacja, szczególnie te przedłużone, naprawdę robią robotę i taka mała kuriozalna rzecz, czerwony kolor. Jak jesteś na rusztowaniu albo na dachu, jak ci spadnie gdzieś w ziemię, to czarne już nie znajdziesz, a czerwone po prostu świeci się z daleka. Więc to jest fajna rzecz. Z tego samego systemu piła szablasta bardzo się przydaje, szczególnie na przykład do wycinania progów, no do przecięć jakichś nierówności, no oprócz hebla, który też muszę kiedyś kupić. Bateria 5-amperowe, wszystko na tym samym systemie. W sumie to mamy 5 takich baterii i rewelacyjnie. Dwie na stałe w pile i we wkrętarce, następne dwie po prostu się ładują. Spokojnie to wystarcza na cały dzień. No i tu mamy to, co mi się lubią najbardziej, czyli strzelanie. Zdecydowaliśmy się na zakup budżetowych. Na początek gwoździarek. Jedna taśmowa, druga bębnowa. No, napędzlowaliśmy na nich cały dom i muszę powiedzieć, że jestem miło zaskoczony. Na pewno teraz po całej budowie trzeba będzie je przesmarować. Natomiast to jest bardzo fajne. O, nawet są jeszcze gwoździe w środku. Wiecie, no tak wygląda po 15 dniach pracy bębnowa.
A tak po 15 dniach wygląda taśmowa. No, rewelacyjnie, bardzo łatwo się nasadza gwoździe, zarówno do jednego i do drugiego. Dziecinnie prosta zabawa. Oczywiście do bębnowej gwoździe na rolce, do dachu bitumicznego firmy Owen skorzystaliśmy z takich <laughs> właśnie z całej budowy zostało nam tyle. To jest ciekawe, wyliczone po prostu jak czysty przypadek. A gwoździe, którymi strzelaliśmy konstrukcję, to do drewna, do konstrukcji to są takie gwoździe 95 mm. Super sprawa, bardzo, bardzo dobrze trzymają. Do strzelania OSB w konstrukcję krótsze 50 mm. A całość napędziła nam ta sprężarka. Bardzo fajne urządzenie budżetowe. Ważne, żeby po pierwszym zalaniu oleju patrzeć, kiedy zmieni się na kolor czarny i szybko go zmienić. U nas to było jakieś po 3-4 dniach użytkowania, teraz jest ok. Naprawdę do takich budów jest jak najbardziej ok. Przeglądniemy jeszcze raz. Tak. No. Trzymajcie się.